Mecz trzeciej kolejki łódzkiej trzeciej ligi rozegrali siatkarze W K S-u Wieluń. Odmłodzony zespół trenera Zygmunta Boryczki podejmował w hali Wosir rezerwy Skry Bełchatów, które rok temu grały w drugiej lidze i choćby z tego powodu goście byli faworytem konfrontacji. Swoją wyższość potwierdzili na parkiecie, ale wielunianie mają czego żałować, bo przynajmniej tiebreak i tym samym minimum jeden punkt mieli na wyciągnięcie ręki.
Trzeci mecz, na razie mamy bilans jeden do dwóch, czyli jedna wygrana. Pierwszy mecz wygrany u siebie, graliśmy z, z Volley Team Żychlin, trzy do zera gładko. W drugiej kolejce graliśmy w Łodzi z Wifamą Łódź, to są juniorzy <clears throat> z Łodzi, grający w naszej trzeciej lidze. No i mecz podobny do, nasz, do, do tego meczu dzisiejszego, czyli Festiwal Błędów z naszej strony, zwłaszcza na, na rozegraniu piłki, spowodował to, że mecz, który powinniśmy w zasadzie wygrać trzy do zera, gładko, przegraliśmy trzy do jednego. No może nie to, że gładko, ale, ale przegraliśmy niestety. No a mecz dzisiejszy, no to jak było widać, za dużo błędów na zagrywce, za dużo błędów było w rozegraniu, za dużo w ogóle prostych błędów przy odbiciu piłek sytuacyjnych.
Właśnie miałem powiedzieć, na sy- sytuacyjnej chyba jeden na dziewięćdziesiąt dziewięć, jeden na sto, jeden na sto wygrywaliśmy.
<laughs> No może, może nie aż tak, ale
No to trzeba coś wyolbrzymić, żeby zwrócić uwagę na, na największy defekt chyba, nie?
tak, było to największy, największym naszym defektem. No, wiem skąd się to bierze, to jest po prostu grali środkowi, tak. Mamy na chwilę obecną dwóch środkowych.
Właśnie takie pytanie ogólniejsze, co to za zespół jest? Ogólnie, nie, nie tylko konkretne pozycje, ale bo wiem, że bardzo odmłodzony widać.
Tak, z ubiegłego roku zostało, zostało dwóch zawodników, wszyscy pozostali to są nowi zawodnicy. Część czterech pozostałych jest jak gdyby starszych, wróciła do nas po przerwach dłuższych, po grach w innych, w innych klubach, natomiast oś, dziewięciu zawodników są to chłopcy młodzi, którzy trenują od zeszłego roku, od września. No i po roku gry, po roku treningach doszliśmy do takiego poziomu, jaki mamy.
Przyszło im grać od razu w trzeciej lidze, w seniorach.
I przyszło im grać w seniorach, tak, dokładnie, więc mieliśmy grać w juniorach, no ale tak się złożyło, że gramy w seniorach. Być może i dobrze, bo może, być może szybciej nabiorą y, doświadczenia. I z takim też zamiarem w tym roku startujemy w tej lidze, żebyśmy, żeby ci młodzi chłopcy nabierali y, jak najwięcej doświadczenia. Dzisiaj może i za dużo nie grało, natomiast no, w pozostałych meczach na pewno będą grać, bo ci zawodnicy starsi mają pracę, mają y, przede wszystkim studia. Celem na ten sezon jest awans do, do czwórki, oprócz na, nabierania tego doświadczenia, do czwórki, czyli do finału e, wojewódzkiego. No i z tego, co tak na razie widać, no to jeśli wyeliminujemy...
W zasięgu, tak.
Oczywiście, że tak. Cel może wysoki przed nami, poważny, jak na skład, skład drużyny, ale jest to jak najbardziej w zasięgu. Jeśli wyeliminujemy błędy, które się, się trafiają, no to ja nie widzę problemu, żebyśmy tam się nie mogli znaleźć, bo tak jak mówiłem, tydzień temu też powinniśmy wygrać. No dzisiaj nie wiem, czy powinniśmy wygrać, ale na pewno tiebreak był, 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 był w zasięgu. Zresztą myślę, pierwszy set też błędy przede wszystkim rozgrywającego i tych dwóch młodych środkowych, gdyby je wyeliminować, to myślę, że też by wynik byłby zupełnie, <clears throat> zupełnie inny, pomimo że skończył się dwadzieścia pięć do, do siedemnastu chyba.
Tak, ale pierwszy, pierwszy trzeci set przegrany do siedemnastu do czternastu, drugi wygrany do dwudziestu dwóch. W trzecim prowadzicie dziewiętnaście szesnaście.
dziewiętnaście szesnaście.
I tu taka była zmiana, że z czternastką zawodnik od razu wszedł na boisko, od razu się zmienił z Tobiaszem i niewiele brakowało, żeby w ogóle już więcej nie zagrał. To, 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 tak długo serwowali goście i odrobili stratę i wyszli na poważne prowadzenie, którego nie oddali do końca.
No tak, powiem szczerze, że myślałem, że ten set już jest spokojnie przez nas wygrany i doprowadzimy do tiebreaka, bo mieliśmy szesnaście dziewiętnaście dla nas i piłka była u nas w górze do ataku, no i nie skończyliśmy. Błąd, błąd który, od zawodnika, który atakował. Potem kolejny, kolejny prosty błąd nasz, czyli to nie przeciwnicy zdobywali punkty, tylko myśmy je sami tracili. Doprowadziliśmy do remisu, no i dwie kolejne zagrywki też punktowe dla, dla przeciwnika. No i niestety no, w końcówce seta zawodnicy najbardziej doświadczeni niestety na zagrywce, że tak powiem, nie podołali i, i zagrali dwa razy w siatkę, pomimo że no, przedtem mieli bardzo dobrą zagrywkę cały czas i, i to funkcjonowało. No niestety, nie wiem, czy emocje, czy nie chcę powiedzieć, że brak doświadczenia, bo są to zawodnicy doświadczeni, no ale tak wyszło jak wyszło, czyli przegraliśmy wygranego seta i to boli.
Można się przyzwyczaić, że właśnie nasza drużyna zaczyna tak w granicach szóstego, piątego miejsca, potem z czwartego, albo nawet z piątego nieraz awansuje do tej czwórki, a potem przeważnie gra nawet o, o to zwycięstwo w województwie, często, nie przeważnie. Tak, tak możemy się spodziewać takiego scenariusza w tym sezonie?
No nie, no ostatnie dwa lata to awansowaliśmy do czwórki, że tak powiem, bez żadnej e, łaski, tylko na podstawie wyników uzyskanych. Mam nadzieję, że w tym roku też awansujemy do tego finału ścisłego wojewódzkiego, oczywiście bez łaski i też na podstawie uzyskanych rezultatów. No mam nadzieję, że na, na treningach wyeliminujemy te błędy. Częściej, częściej, rzadziej się spotykamy niż w tamtym roku, bo tylko dwa razy plus mecz w jednym tygodniu. No ale mam nadzieję, że
A frekwencja może większa.
frekwencja jest na razie, przynajmniej na tych osobach, którymi najbardziej zależy, czyli na, młody, na młodzieży jak najlepsza, czyli bardzo dobra. Praktycznie cały czas wszyscy, wszyscy są, a wiadomo, oni potrzebują ogrania i nawet na treningach zyskują to, to doświadczenie boiskowe, które mam nadzieję będzie procentować już później, kiedy będą grać na, na, na boisku, na, podczas, podczas meczu.
Aby tak się stało. Chyba się nie mylę, jeżeli powiem, że najstarszy na boisku w dzisiejszym meczu. Wydawało się, że mogłeś wziąć ciężar na swoje barki. Próbowałeś to zrobić?
Może tak, witam, czy najstarszy zawodnik. Ciężko mi powiedzieć, nie znam jeszcze wszystkich kolegów z drużyny.
Czy próbowałem ciężar wziąć na swoje barki? No miałem ciężko, grałem na pozycji libero.
Najstarszego w szatni się czuję właśnie. Nie, nie tylko patrząc metrykę, ale właśnie zachowaniem i robiąc atmosferę. Czy, czy takim się czujesz w ogóle?
Czy takim się czuję? Staram się takim być, a czy to mi wychodzi, ciężko mi powiedzieć.
A jak dzisiaj wyszło na boisku?
No wyszło jak widać, przegraliśmy trzy jeden, mecz był jak najbardziej do wygrania. Trochę za dużo błędów, błędów po naszej stronie. Kilka piłek podbitych, nieskończonych w kontrataku. No i wyszło jak wyszło. No. Zabrakło, zabrakło szczęścia, determinacji.
Cokolwiek wiesz o kolegach, jacy to zawodnicy, bo duże zmiany kadrowe nastąpiły między sezonami. To są uczniowie, już doświadczeni <laughs> zawodnicy.
Wiem tyle, że drużyna składa się praktycznie z młodych zawodników. Wiek tak naprawdę juniorski. To są jeszcze uczniowie. Mówię, ciężko mi jest cokolwiek powiedzieć, bo jeszcze nie, nie zdążyłem jeszcze wszystkich zawodników poznać. Jest kilku bardziej doświadczonych i to widać zresztą nawet na boisku. No i tyle.
Był czas, żeby się zgrać ten, ten, ten okres dwóch miesięcy przygotowań, bo po tych piłkach takich lecących, kolokwialnie mówiąc, pół godziny, do których nikt nie dochodził, to widać, że, że, że coś tu szwankowało.
Trochę może, może zabrakło.
W każdym secie naliczyłem trzy cztery. Już myślałem, że, że w ostatnim nie będzie, a pod koniec znowu się zdarzyły.
Powiem tak, ja, ja wiem sam po sobie, w piłkę nie grałem pięć, praktycznie nawet sześć lat. Ciężko bez treningu wejść sobie na boisko i każdą piłkę wyciągać, nawet taką, która leci trzy cztery metry w górę. Widzę, że chłopaki też jeszcze nie do końca są zgrani z drużyną. Nie da się tego ukryć. Przyjdzie, przyjdzie więcej treningów, bardziej się zgramy i myślę, że to będzie wyglądało zupełnie inaczej.
Prowadziliście w bodajże dziewiętnaście szesnaście w czwartej partii i nagle się dwadzieścia dwa dziewiętnaście dla przeciwnika zrobiło. Podaliście im rękę po prostu.
No tak to wyglądało. No, tak jak powiedziałem wcześniej, to dużo błędów własnych, tam piłki były, piłki były podbijane, yy, jakieś yy, głupie błędy, nikt, nikt piłki nie potrafił, nikt piłki nie mógł wystawić. Yy, no zabrakło szczęścia, zabrakło może trochę determinacji, skupienia na boisku. Yy, I no i te piłki przeważa, prze, przeważyły na, na wyniku końcowym. Jakby doszło do tiebreaka, yy, sytuacja mogła zupełnie by się odwrócić.
W tych dwóch, trzech kolejkach, już nie, nie pamiętam, czy dwie, czy trzy za nami, już jesteś w stanie powiedzieć, o co będziecie grać w tym sezonie?
Gramy na pewno o to, żeby wyjść z województwa, yy, żeby się zakwalifikować do turnieju finałowego, yy, no a później wyjść z województwa.
Tego życzę, dziękuję.
Dzięki bardzo.